Every sky would be blue, long as you're loving me.
Po czternastu e, dniach e, ciągłej żeglugi dopłynęliśmy w końcu e, do e, archipelagu e, dwudziestu jeden wysp e, Fernando de Noronha. E, co mogę powiedzieć o tych wyspach? E, całość to jeden wielki park narodowy, który kosztuje ogromne pieniądze, ale pół wyspy jest darmowa. Jest tu wiele pięknych rzeczy. Można pływać z del-, z delfinami, dolfinami. Można pływać z żółwiami. Idę zobaczyć rybki. Woo!
Every sky will be blue, long as you're loving me, loving me. You've been so good to me. Give you anything. You've been so good to me. Your love inside me. Oh, baby, you're my consolation. Oh, baby, there's no hesitation. Oh, baby, you're my consolation. Oh, baby, there's no hesitation. Every sky will be blue, long as you're loving me, loving me.
Żeby pływać z żółwiami, musimy się przedzierać przez taką drogę. Uh. Tak, szybko, szybko, póki fala jest out.
Yeah! E, wydaje się łatwe, ale tak naprawdę wszystkie kamienie są strasznie śliskie. Na boso by się nie dało. Wierzcie mi. A w Adidasach wcale nie jest już lepiej. Siemanko!
Every sky will be blue, long as you're loving me, loving me. Every sky will be blue, long as you're loving me, loving me. You've been so good to me. Give you anything. You've been so good to me. Your love inside me.
Po zajebiście intensywnym dniu spędzonym na wyspie Fernando de Noronha, która jeszcze jest za mną, które okazało się być naprawdę świetnym przystankiem w naszym, w naszej podróży przez Atlantyk. Dzisiaj rano wstaliśmy o szóstej rano, Mieli, musieliśmy się szybko zebrać, żeby nie płacić za kolejny dzień postoju. Postawiliśmy żagle i płyniemy dalej. Następny przystanek i już będzie kontynentem, e, João Pessoa, Brazylia. Jedziemy. Ostatnie dwieście pięćdziesiąt mil przed nami.
E, w porównaniu do poprzednich dwóch tygodni e, na oceanie to będzie pestka. Około, około trzech dni powinno nam to zająć. Jeżeli będziemy mieli tylko w miarę, w miarę dobre wiatry. Na razie, na razie szału nie ma. Żagle stoją. Yeah.
Idziemy do portu zapytać, czy ktoś nie potrzebuje załogi na Antarktydę. Dzisiaj i jutro popytamy, jeśli ktoś będzie potrzebował, to szybka zmiana planów i płyniemy na Antarktydę. Trzymajcie kciuki.
Byliśmy na marinie. Na drugiej marinie powiedzieli, że są dwie łodzie, które szukają. Także idziemy zapytać.
Że nie, że szukają, że płyną, <laughs> ale jak nas zobaczą, to już wtedy sobie uświadomią, że szukają.
Nie no, ale zobaczą, to nie ma co.
Patrzcie tu, co się teraz dzieje. Ola, ola. Taki sport na deskorolce, to ja rozumiem.
Feldmarszal zaprasza na pokład, majorze.
Ogarniamy sobie miejsce do spania, ale jest jakaś łajba. To jest zamknięte.
Czekaj.
Mi się dało to rozwalić.
To?
Mi się wydaje, że tak.
Mocno.
Trzeba młotem się.
Nie mamy młotu. Młota. A tu? Ty, tu jest otwarte. Ale to jest pordzewiałe chyba. Bo tu jest kłódka.
Nie, ono nie jest złe.
Co?
Ono nie jest złe.
No nie jest, nie jest. Albo...
A weź przekręć.
Może dam, trzymaj, czekaj.
Jest. No to jest otwarte.
To tu, to, to też się otwiera. Chyba. To chyba trzeba w drugą stronę. Chyba, że w drugą stronę. Się wydaje, że teraz... Jaki skok.
Nie chciały po dobroci.
Uważaj, bo one są, się trzymają najniżej.
Dobra. Otwieraj, zobacz.
O stary.
<laughs> Jeszcze tylko łychać dzisiaj trzeba.
Dawaj tam, dawaj kamerę. No to chyba dzisiaj mamy gdzie spać. Uważaj. Uważaj, Olek, na te drzwi, bo one... Jezu, jak ciepło. Ty, tu jest światło, stary. Żarówka jest, ale...
Ale do czego podpięta?
Do niczego. Komputer. Ty, jest zejście jeszcze nawet po... O! Jesteśmy w domu, milusińscy.
Tu dzisiaj śpimy.
Jakie miejsce idealne.
Z widokiem na morze.
Masakra.
Ale oni coś tutaj robią, nie?
No coś, nie wiem co.
Ludzi nautiki.
Ty no, stolik, wszystko.
Stary, jak my tu dzisiaj sobie obiad walniemy.
Ja tu domknę, żeby nie, nie wiało nam w nocy.
Dzisiaj temperatura spada chyba w nocy do zera. Mamy na szczęście ogrzewanie. Mamy kanapeczki, także nie zamarzniemy. I nowego kolegę. Nie, spadaj, spaduwa. Wróciliśmy na naszą metę. Ogarniamy trochę, mamy karimaty drewniane, także nie zmarzniemy.
Nie sam.
Byliśmy dzisiaj na marynie popytać i złapaliśmy jedną, yy, dwóch facetów, którzy nam powiedzieli, że yy, płyną do... Jak to się? Pe Peritomont?
Per, per Per.
Peritmont? Puerto Montt w Chile. To jest na wysokości, no pod Santiago kawałek, tak kawał, kawał drogi, tak, z jedna trzecia połowa Ameryki Południowej. Na północ, ale że tylko mogą jedną osobę zabrać, bo mają małą łódkę, czyli to nie wchodziło w grę, ale cały czas szukamy. Jest osoba, która płynie na Cape Horn, na yy, Cape Horn i tylko, że mają już komplet, nie szukają załogi. No ale jak widać ludzie pływają, powiedział nam, że codziennie się tutaj sytuacja zmienia, łódki przypływają, odpływają, jutro może być inny dzień. Także zobaczymy, jutro na pewno pójdziemy pytać, w poniedziałek pójdziemy pytać. Zostawimy C V-kę naszą w poniedziałek. Teraz jest na weekend zamknięta marina. Z numerem telefonu, jeżeli tylko ktoś się zgodzi, wracamy się do Ushuaii i, i płyniemy. I płyniemy z Olusiem, jak za starych dobrych czasów.
Ze starego kapitana Skręta.
Dobra, a teraz, a teraz mamy, mamy łychę do zrobienia, jakąś kolacyjkę trzeba zrobić.
Houston off.
Papa. Staliśmy z syneczkiem, ale coś ten syneczek dzisiaj jest nie w formie. Coś tu się z nim dzieje niedobrego. Nie chce iść ze mną na lodowiec. Próbuje mnie tutaj jakiś hacher-macher zrobić, że deszcz pada, że, że będzie wiało, że coś tam. Nie ze mną takie numery, synek.
Popatrz, jaka pogoda. Idziesz jeszcze szybciej jak wraca, jak wyszedłeś.
Mówi, że tam nic nie ma. Ja się go pytam, co tu jest. Odpowiedzi nie zna. Ale powoli, powoli wstaje. Oluś, pół godziny ci dałem, więcej spania. Powiedz naszym telewidzom, dałem czy nie dałem?
Nie no, nic, ani minuty.
Jesteś mi wdzięczny za ten dodatkowy czas?
Ani minuty.
Wstawaj, syneczku, wstawaj! Idziemy na lodowiec.
Udało mi się postawić Olusia na nogi. Powoli wraca do świata żywych i maszerujemy na lodowiec.
cztery kilometry.
Coś koło tego, no. Ale słonko wyszło, to jest trochę cieplej, bo rano była pizgawica niesamowita. Oluś miał rację, że wieje. Udało się. Lodowiec. Na dowód macie tu informację, że się udało. Ale nie robi takiego wrażenia jak Perito Moreno, przyznacie chyba sami. Malutki taki, ale na kaca taki spacerek Oluś fajowy, nie?
Najlepszy.
Teraz co? Schodzimy i o siódmej gdzie idziemy?
Do kościoła.
Do kościoła i wy też macie w niedzielę chodzić do kościoła. To mały krok dla ludzkości, ale wielki krok dla nas. Pierwszy raz na lodowcu.
All the birds have fled. The hurt just leaves me scared. Losing everything I've ever known.
Niezły wariat.
It's all become too much. Maybe I'm not built for love. If I knew that I could reach you, I would go. It's in my heart and in my head. You can't take back the things you said. So high above, I feel it coming down. She said, in my heart and in my head, tell me why this has to end. Oh no, oh no.
Opuszczamy dzisiaj piękną Ushuaię. Zostawiliśmy C V-ki, C V-kę na Antarktydę, przylądek Horn albo Chile. Napisaliśmy o naszych zaletach w samych superlatywach, Oluś nas opisał.
Yy, gościu, który tam siedzi, powiedział, że jachty na Antarktydę płyną do końca lutego, więc szansa jest, nadzieja jest.
Jeszcze płyną!
Czekamy, aż za chwilę telefon zacznie dzwonić i płyniemy.
Ale jak się czyta ostrzeżenie, w wypadku jak się płynie na Antarktydę, to skóra mierznie.
Cierpnie, dokładnie.
Jest hardkorowo.
Nie spodziewaj się ratunku, łódki mogą się wywracać, zwierzaki zostaw lepiej w domu.
O. Pogoda zmienia się gwałtownie.
Kurtkę mam, czapkę mam, mogę płynąć. Czemu nie? Dotarliśmy na koniec świata, także zasłużyliśmy na wyborny litr whisky z Pepsi, ale ogarnijcie najlepszy. Żeby nie pić z miski, kubki kosztują za dwadzieścia sześć, a szklanka kosztuje za dziesięć siedemdziesiąt, także kupujemy sobie dzisiaj dwie szklanki.
Szlachta, szlachta.
Szlachta się bawi na końcu świata. Prowadź do kasy, Oluś.
Bez przewodnika niby nie można wchodzić. Maciek, będziesz przewodnikiem?
No mogę być, będę.
No to idziemy. No to idziemy.
Teraz wam powiem, to jest hotel.
Hostel.
Hostel, przepraszam, hostel.
Draże hoteli.
To jest y, najtańszy tutaj, jaki y, prawdopodobnie z Ushuaii, kosztuje osiemdziesiąt złotych
Za noc.
za, za dobę. I chyba dzisiaj z Oleczkiem się skusimy, co Oluś? Podobno warunki wyśmienite, ba-, bardzo <laughs> przyjemna obsługa.
Już lepiej na łajbie nawet. Robi nam tam teraz Polak hot dogi.
No, to nie żart.
Hot dogi dostaliśmy. Raz, dwa, trzy.